Cześć! W dzisiejszym nagraniu opowiemy sobie o tym, kiedy grać, w jakim momencie wchodzić w pozycję, kiedy nie grać na przykład, no bo powiedzmy Twoja strategia nie będzie miała racji bytu i kiedy takie momenty na wykresie przewidzieć. Więc myślę, że materiał bardzo interesujący dla wszystkich osób, które grają na co dzień, czy grają opcję scalpingową, czy day trading, czy swing trading, czy po prostu grają jakkolwiek. Myślę, że ta informacja pomoże, głównie dla początkujących, bo myślę, że zaawansowane osoby już do tego doszły, ale osoby początkujące będą mogły sobie nieco zwolnić czasu i no, przeznaczyć go na co innego. Więc nazywam się CryptoAaron. Zaznaczę, że wszystko, co usłyszysz w tym materiale, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i jest to porada inwestycyjna. O czym mowa i o co mi chodzi w dzisiejszym odcinku? Chodzi o to, że jest coś takiego na rynku jak nuda. No, można powiedzieć, że wolumeny spadają, nie dzieje się nic za bardzo, czy na Bitcoinie, czy na Ethereum, czy na altcoinach. No i generalnie no, wieje, można powiedzieć, nudą, wieje wakacjami. Właśnie taki czas mamy teraz, więc jakby do niego piję i do niego nawiązuję w świeżym odcinku. Akurat nagrywam go, dziś jest niedziela, no to przypomnij sobie, zobacz, czwartek, piątek, sobota. Nie mówię o Bitcoinie, który w sumie range'uje między 30 tysięcy a 31 500 już naprawdę kilka tygodni. Natomiast gdzieś te wolumeny też spadają. Mówi się o tym, że jeżeli Bitcoin range'uje i generalnie jakby jest akumulacja, no to to jest spoko, bo no, często jest to dobry okres dla altcoinów. To też jakby dla Ciebie informacja, że jeżeli na przykład nie mamy ruch wzrostowy, nie? Tak jak załóżmy tak jak na Bitcoinie, z poniżej 25 tysięcy poszliśmy bardzo silnym ruchem na ponad 30 tysięcy, ale go utrzymujemy od dłuższego czasu. Nie? Czyli jeżeli duży jest ruch i on zaraz jest zgaszony, no to oczywiście jakby tej siły byków, tej siły wzrostowej za dużej nie było. Ale z racji tego, że my bardzo mocno pchaliśmy, bo doszliśmy do tych 300 tysięcy, nie wiem, w 2 czy 3 dni i ta cena powyżej 300 tysięcy cały czas się utrzymywała z jakimiś tam minimalnymi zejściami poniżej 300 tysięcy, ale to było dosłownie na chwilę, przysłowiową, więc jakby cena się utrzymuje, jakby to na logikę zawsze, jakby to też dla Ciebie tip, że zawsze staraj sobie wytłumaczyć wykres na logikę. Będzie Ci po prostu łatwiej, czyli nie szukaj na siłę jakby patternów i tak dalej. Oczywiście możesz sobie narysować, ale też porozkminić, czyli jeżeli na przykład, nie wiem, masz jakąś strategię, to zrób to i pokmin nad tym wykresem. Nie o co tutaj może chodzić, co oni chcą osiągnąć, w jaką stronę mogą iść, czy będą chcieli to zrzucać, czy nie. Skoro był taki mocny ruch do 300 tysięcy, ok, wcześniej było 30, 31 i stamtąd spadliśmy, może być double top, mogło zrzucać i tak dalej, ale z kolei jeżeli tak mocno poszli i od kilku dni utrzymują ten ruch, no to widać, że siła jest, nie chcą zrzucić poniżej tych 300 tysięcy. Więc może od razu nie jest to na 35, 37 tysięcy, ale no myślę, że jeszcze chwilę to i pobędziemy. I teraz, jeżeli na przykład masz ruch wzrostowy i akumuluje się, no to często ten moment jest dobry dla altów, bo jest siła w rynku, jest akumulacja, no więc alty rosną. Inaczej jest, jeżeli powiedzmy już zaczynamy pomału spadać i tak dalej, no to alty Potrafi już bardziej tracić, powiedzmy, niż sam Bitcoin. No ale dobra, ale załóżmy też, masz coś takiego jak różnego rodzaju wskaźniki, czy sam wolumen, powiedzmy, który bada wolumen w pionie. Jest VRVP, który bada wolumen w poziomie. Tak, w pionie, w poziomie. Dodatkowo masz na przykład, nie wiem, akurat na TradingView tego nie ma, ale na NinjaTrader jest wolumen właściwy. Więc masz wskaźniki, gdzie pokazuje ukryty wolumen, a brak ukrytego wolumenu. Masz też, możesz obserwować, nie wiem, powiedzmy order book z Binance'a czy z BitMEXa i widzisz na nim, co się mniej więcej dzieje, gdzie są zlecenia i czy po prostu rynek faktycznie jest w strefie, można powiedzieć, zakupu. To jest troszeczkę gadania, ale myślę, że warto jakby się tymi tematami zainteresować. Generalnie chodzi o to, żebyś dostrzegł moment, w którym faktycznie te wolumeny padają. Na przykład teraz załóżmy jest DeFi 1.0, no to taka kryptowaluta jak Comp idzie do góry, ale to w sumie tyle. INJ fajnie idzie do góry, no on w sumie bardzo jest dynamiczny, góra-dół, jakby w każdym okresie, bo jest to w sumie jeden z nowszych i najciekawszych blockchainów, o którym się teraz mówi. Natomiast poza tym rynek jakby stoi, jest w takiej nudzie, więc jakby do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli coś takiego jesteś w stanie zauważyć, a jesteśmy w stanie to zauważyć za pomocą wskaźników, o których wspomniałem, jakby myślę, że warto sobie po prostu odpocząć i przeznaczyć ten czas na naukę czy coś, w sensie jakby nie wiem, załóżmy, jakbyś grał longi piątek, sobotę i tak dalej, to generalnie większość pozycji stała w miejscu. Tak nawet taki Litecoin, który ma halving za około miesiąc, no stoi w miejscu, jakby nie ma ruchu, więc jedynie co jakby warto wiedzieć, no to przede wszystkim takich momenty dostrzegać za pomocą tych wskaźników. Dwa, no wiedzieć, że generalnie jeżeli rynek stoi, no to długie ruchy no nie mają racji bytu. Więc wtedy albo po prostu odpuszczasz, albo przechodzisz na tak zwany scalping i po prostu grasz większe pozycje z krótszym stopem, ale powiedzmy krótszy ruch daje ci ten profit zadowalający, nie? Więc jakby to jest bardzo ważne, żebyś obserwował. Też musisz wiedzieć, że oczywiście tak, im dłuższa nuda, czyli generalnie ta nuda przygotowuje do kolejnego ruchu. Być może w przyszłym tygodniu, jakby ja nagrywam w niedzielę, odcinek wyjdzie we wtorek, może już w poniedziałek, wtorek coś się wydarzyło, będziesz to oglądał, albo będziesz go oglądał później. Generalnie ten tydzień lipcowy roku 2023 może być no, ciekawszy, tak? Chociażby ze względu na to, może nie, że jest typowa nuda na altach, ale często właśnie taka cisza, to jest cisza przed burza, tym bardziej spowodowana tak długim range'em Bitcoina, który range'ujesz kilka tygodni i tak dalej. Ty powinieneś wiedzieć, że im dłużej akumulacja w danym zakresie, tym dłuższy ruch przeszłości. Więc jakby oczekuj tego ruchu. On nie musi mieć sprecyzowanego kierunku, tak? Natomiast jakby oczekuj tego ruchu, że on będzie większy, więc bądź cierpliwy i jakby wyczekaj, że może być ta nuda, że w tych okresie powinien zmienić strategię albo po prostu poczekać, ale też pamiętaj, że przyszły ruch im dłużej będzie mocniejszy, więc też na przykład, jeżeli tak to sobie patrzysz, to sobie porozkminisz, no dobra, wiem kiedy te wolumeny, no to zmieniam strategię. Widzę, że są praktycznie zerowe, Mało się dzieje. 24-godzinne wolumeny, ilości transakcji leżą. Wiem, że im dłużej, tym ten ruch będzie mocniejszy, czyli prawdopodobnie do ruchu dużego nie tak daleko, więc jeżeli on będzie bardziej dynamiczny, to może jakby zmienię swoje tepeki, które mam, albo na przykład, nie wiem, spróbuję rozegrać pozycję dłużej niż zwykle, no bo ten ruch powinien być bardziej dynamiczny. Jeżeli sobie podejdziesz tak do wykresu, zaczniesz rozkminić, to będziesz mógł dostosować sobie to strategię do aktualnego rynku. Ale przede wszystkim właśnie warto obserwować tego typu wskaźniki, wiedzieć te podstawy i przede wszystkim sobie porozkminiać. Krótki odcinek, myślę, że pomocny. Zostaw subskrypcję, komentarz i like przy materiale, będę Ci wdzięczny. Dla Ciebie to chwila, dla mnie, rozwijając kanał, duża jakby nagroda. Tyle ode mnie. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się i pamiętaj, w czwartek godzinie 19, jak zwykle analiza altcoina na żywo. Cześć!